Siemanko, cześć i czołem! Słuchajcie, chyba była potrzebna kwarantanna, żeby ten gość wrócił na YouTube, żeby nagrał coś dla was. Ale wrócił, ale jest i wstrzelił się w moment, w którym chyba każdy z nas ma czas na oglądanie tych filmików. E, I mam ci dla was coś naprawdę fajnego, coś w sam raz na zwiększoną ilość wolnego i tych wolnych dni, ponieważ pogadamy sobie dzisiaj, tak jak widzicie w tytule, o sześciu, sześciu <laughs> wybranych przeze mnie najlepszych źródłach obecnie do nauki języka angielskiego online. Są to źródła e, zupełnie darmowe, których poza kwarantanną pewnie nie moglibyście użyć, więc jest to idealny moment, by skorzystać i uczyć się w naprawdę fajny sposób z niesamowicie dobrych, konkretnych źródeł, które sam sprawdziłem i zaraz Wam je wszystkie po kolei przedstawię. Także zaczynamy od pierwszego z nich. Na pierwszy ogień leci Empik Premium. Empik na czas kwarantanny chciał umilić swoim e, klientom spędzanie tego czasu w domu i udostępnił na dwa miesiące konto premium za darmo. Czym jest to konto premium? Jest to specjalna aplikacja, którą ściągamy na telefon, a w niej jest masa audiobooków, e-booków i podcastów, które możemy słuchać albo czytać e, przez dwa miesiące bez żadnych opłat. I poza wieloma fajnymi pozycjami, takimi jak jakieś powieści, kryminały, poradniki czy inne rzeczy, jest też pewna e, gama e, rzeczy edukacyjnych, książek e, do nauki języka bądź fiszek. Stąd w tym pakiecie darmowym jest na przykład e, cała masa fiszek podzielonych na poziomy od A jeden do C dwa, których jest całkiem dużo i taką aplikację sobie po prostu odpalacie, w lupkę wpisujecie te fiszki, macie całą listę zaprezentowaną i możecie sobie zupełnie za darmo przejrzeć i zobaczyć, czy w ogóle te fiszki byłyby dla Was użyteczne i czy w ogóle byłby sens kupowania ich normalnie. Więc to jest fajny, fajny moment na sprawdzenie tego, czy to w ogóle ma sens. Poza tym jest też kilka fajnych repetytoriów. Są książki, które skupiają się na angielskim w biznesie, są fajne konwersacje, są niektóre fajne repetytoria też do słuchania, więc jak sobie gdzieś powiedzmy jedziecie e, samochodem, czy po prostu, nie wiem, jedziecie na rowerku, robicie trening, gotujecie obiad w domu, cokolwiek, zakładacie słuchawki, włączacie sobie ten angielski w biznesie, on ma tam powiedzmy siedemnaście godzin i każdego dnia po pół godziny chociaż, czy po godzinie dla tych ambitnych i macie to zrobione. To jest fajna forma e, nauki, bo nie wychodzicie z wprawy, a ten angielski ciągle się przyswaja. Druga opcja, którą dla Was mam, to są kursy. I jeśli ktoś z Was obserwuje mnie na Instagramie, to widział, że już kilka ładnych dni albo tygodni temu polecałem Wam kursy, które wypuściło Ivy League, czyli amerykański zespół najlepszych uniwerków w Stanach. Z powodu koronawirusa udostępnił całą bazę bardzo fajnych kursów, które normalnie są cholernie drogie, a w czasie kwarantanny możemy z nich korzystać zupełnie za darmo. Teraz Wam podzielę te kursy na dwa najlepsze źródła, na dwie najlepsze strony, które sam sprawdziłem. Jednak zanim do tego przejdziemy, wrzucę Wam w linku pod filmem w opisie stronkę, która jakby jest źródłem wszystkich możliwych kursów, jakie obecnie macie za darmo w internecie. I to się nazywa Class Central. Tak, class central kropka com. I na tej stronie macie masę przeróżnych kursów ze wszystkich możliwych uniwerków, szkół prywatnych, czy w ogóle źródeł online do nauki. Jest tam ponad kilkanaście tysięcy e, przedmiotów do wyboru. Macie tam takie kategorie jak e, nauki komputerowe, informatyka, biznes, nauki humanistyczne, e, rozwój e, personalny, sztuka, design, programowanie, inżynieria, zdrowie, medycyna, matematyka, nauka, nauki społeczne, edukacja i nauczanie innych. I łącznie w tym macie kilkanaście tysięcy pozycji, stąd każdy znajdzie coś dla siebie. Jednak są, te kursy są podlinkowane na różnych platformach, na różnych stronach. Jedne lepsze, drugie gorsze, sprawdziłem chyba większość z nich. I teraz mam dla Was dwie, moim zdaniem, najlepsze i najbardziej optymalne. Pierwszą z nich jest edX. To jest jedna z tych platform, która obsługuje między innymi kursy e, Ivy League. I jest świetna z tego względu, że to są bardzo jakościowe nagrania. To polega na tym, że macie podział na kilka kursów. Zawsze w opisie macie napisane, ile godzin tygodniowo ten kurs od Was e, będzie jakby wymagał pracy, jakie są zaliczenia, jaki jest sylabus, czyli rozpiska tego, e, tego kursu, jakie tematy będą pokryte. I zacząłem sobie trzy różne kursy na edXie i to są naprawdę bardzo jakościowe kursy z bardzo fajnym językiem. I teraz macie do wyboru, albo bierzecie kurs na przykład czysto z angielskiego, czyli e, dajemy na to angielski tematyczny, angielski w biznesie, angielski w ekologii, angielski w ekonomii, bo takie kursy tam są. I uczycie się stricte angielskiego, albo jeśli już tym językiem operujecie na fajnym poziomie, to sobie bierzecie cokolwiek chcecie. Sztuka z dziewiętnastego wieku, e, social media i nowe, nowe media w okresie globalizacji, e, historia kina amerykańskiego, masa strasznie fajnych przedmiotów i po angielsku. Jest o tyle łatwiej, że sobie możecie włączyć fajne, profesjonalne napisy po angielsku załączone, przez co nie tylko słuchacie, też patrzycie, więc jak macie troszkę, powiedzmy, mniej podzielną uwagę, czy ciut niższy poziom, to sobie na pewno z tym poradzicie. Trzecie źródło i przy tym druga platforma do kursów to jest Coursera. I to jest źródło, które wydaje mi się, że ma ciut większą bazę, bo tam jest naprawdę ogrom rzeczy. Działa praktycznie identycznie jak edX, bo tak samo ma to wszystko, co powiedziałem już Wam wcześniej. I to, co jest super w obu tych platformach, o czym jeszcze nie mówiłem, to jest to, że nie musicie kończyć tych wszystkich testów czy egzaminów, które macie tam po drodze. Nie musicie e, pilnować się tych terminów, deadline'ów, które tam są wyznaczane. Ponieważ wy wybieracie sobie z tych dwóch opcji ścieżkę niepłatną, ona często nazywa się przeglądaj kurs albo wersja audytowa, bardzo różne są nazwy tego. I w takiej opcji sobie przeglądacie te nagrania ile razy chcecie, te czytacie te rzeczy, macie materiały dodatkowe, a wszystkie kursy, testy, egzaminy czy zadania pisemne sobie pomijacie i idziecie dalej. Także nie ma żadnych obowiązków, uczycie się tyle, ile chcecie, nikt was tam nie pilnuje. Jednak fajne jest to, że jedna i druga platforma wysyła maile z powiadomieniami: hej, słuchaj, długo cię nie było, wracaj i ucz się dalej, bo trzeba się uczyć. Więc daję takiego kopniaka do, do roboty. Kolejny genialny plus obu tych platform jest taki, że mają też aplikację na telefon, stąd możecie uczyć się zarówno w salonie przy stole, jak i już w łóżku z telefonem w ręku zasypiając, sobie jeszcze machnąć powiedzmy jedną czy pół lekcji. E, te lekcje mają z reguły od trzech do piętnastu minut, także są to bardzo fajne, bardzo takie łatwe do połknięcia tematy, więc polecam. Czwartą opcją jest aplikacja chyba Wam wszystkim znana już, bo jest to Duolingo, czyli najbardziej popularna aplikacja do nauki języków e, przez telefon. Jest bardzo prostą aplikacją. Myślę, że nie da Wam aż tak dużej, holistycznej jakby wiedzy o języku, jaką mogą dać Wam kursy, o których Wam mówiłem. Jednak jeśli chodzi Wam e, głównie o słownictwo, jeśli chodzi Wam o najprostsze formy czasownikowe, gramatyczne, to i podstawy czasów, to tam to jest jakby najbardziej tak krowie na rowie wytłumaczone. Więc jak macie, czujecie się słabsi, macie trochę niższy poziom, to od Duolingo zacznijcie, ponieważ jest to całkiem spoko opcja. Piąta metoda, na którą e, wpadłem ostatnio zupełnie przypadkiem, to jest tłumaczenie piosenek. Mamy teraz masę wolnego czasu, więc jak macie chwilę, a zakładam, że też każdy z nas ma jakieś konto na Spotify'u, na Tidalu, czy po prostu ma YouTube'a, to widzi, że ciągle wchodzą nowe, fajne piosenki naszych ulubionych artystów. A to Drake coś wypuści, a to The Weeknd coś wypuści. No i fajnie, fajnie byłoby z nimi pośpiewać, poczuć tą muzykę i zrozumieć to, o czym oni śpiewają. Więc fajną metodą, która będzie Wam jakby imitowała trochę rozrywkę, a trochę naukę, jest branie sobie dowolnego tekstu, załóżmy na genius kropka com, czy jak wolicie na polskiej stronie, to tam tekstowo kropka p l, odpalcie sobie tekst tej piosenki, sobie ją puszczacie w tle i w jakimś zeszyciku, czy w notatkach w, w telefonie, sobie zapisujecie, powiedzmy, wybrane od pięciu do dziesięciu słów, których albo A nie znacie z tej piosenki, albo B niby znacie, ale w sumie nie używacie, bo nie macie ich w tym podręcznym słowniku. Sobie te słówka zapiszcie, rozpiszcie wszystkie, wszystkie możliwe znaczenia i potem sobie zawsze słuchając tej piosenki próbujcie te słówka wyłapać i jakby kiedy on nagle do tych do danej linijki wjeżdża, to wy w głowie już sobie myślicie, aha, okej, tu chodziło o to. I taką metodą, nie dość, że będzie wam fajniej, bo piosenka leci w radiu, a wy sobie śmiało śpiewacie pod nosem cały tekst, to uczycie się masy fajnych słówek. Więc to jest naprawdę skuteczna i bardzo fajna metoda, którą kiedyś sam praktykowałem. Ostatnia i szósta metoda e, to jest bardzo fajny sposób, który ostatnio zacząłem robić sam. Jak oglądacie sporo seriali, dokumentów, słuchacie fajnych piosenek, czy chociażby właśnie robicie te kursy, o których mówiłem, to stwórzcie sobie własne słowniczki. Ja to robię w formie notatki Windowsowej na pulpicie mojego komputera, bo jest mi najwygodniej w takiej formie to zrobić. Po prostu ze wszystkiego, całego kontentu w sieci, który macie, Łapcie sobie słówka, których o, nie znacie, o, fajne słówko, o, tego nie słyszałem, o, to brzmi fajnie. Sobie zapisujcie te słówka na jakąś listę i potem zawsze, jak będziecie odpalali na przykład ten komputer albo go gasili, ta lista wam wyskoczy na pulpicie. I po prostu zmuście się, by zawsze ją przejrzeć, przeczytać, spróbować chociaż kilka z nich zapamiętać. Robienie takich słowniczków jest fajne, ponieważ jakby nie szukacie na siłę. To nie jest branie książki, okej, robię teraz temat bankowość, robię temat ekologia. Tylko to jest fajne, bo jest, to są bardzo różne słówka, często popularne, często jakby powszechne w użyciu, więc to nie jest uczenie się totalnie niestworzonej, niepotrzebnej terminologii, tylko słówek codziennego użytku. Więc słuchajcie uważnie seriali, seriali na Netflixie, słuchajcie uważnie podcastów, których słuchacie, e, uważajcie na tych kursach, które będziecie robić i wyłapujcie to, co jest dla Was najlepsze. Poza tymi sześcioma metodami mam dla Was kilka szybciutkich jeszcze tipów, które Wam dam na tą naukę angielskiego podczas kwarantanny. I między innymi bardzo fajnie angielskiego e, uczą e, dokumenty bądź wywiady. Ja jestem fanem wywiadów na YouTubie, e, takich, które robi chociażby Variety albo The Hollywood Reporter. E, I to są wywiady prowadzone z aktorami, których wszystkich znamy i lubimy. Oni sobie często siedzą przy stołach, gadają na różne tematy i bardzo spokojnie, tak jak ja teraz do Was, mówią na temat życia. I często macie też tam napisy w YouTubie gotowe, wygenerowane, sobie je odpalacie i słuchacie tych osób. I nawet często jak robicie cokolwiek w domu, sobie włączcie taki wywiad albo jakikolwiek inny dokument, żeby wam leciał w tle i żeby ten angielski jednak ciągle wam się przyswajał nawet biernie. To jest pierwsza rada. Druga jest taka, którą sam chcę zrobić zaraz, bo dostałem taką fajną, e, e, fajną radę od kogoś z was na Instagramie, żeby zrobić sobie Excela. Excela w komputerze, gdzie sobie rozpiszecie swój cały tydzień w tabelce, z podziałem na dni tygodnia, na godziny, bo jak siedzimy w domu, się rozleniwiamy, to jest bardzo ciężko wziąć się za cokolwiek. A w takim sposobem sobie rozpiszcie, że powiedzmy każdego dnia pół godziny robię kurs. Potem każdego dnia oglądam sobie dany odcinek, dany wywiad. Potem danego dnia robię chociaż po jednej piosence. Czytam po dziesięć stron, po dwadzieścia stron e, e-booka na Empik Go. Że sobie podzielcie te czynności, które macie z tego angielskiego w jasny, taki bardzo przejrzysty schedule, rozpiskę w Excelu, przez co potem nie będzie siedzenia na kanapie i mam wolną godzinę. Co teraz mam zrobić, żeby ten czas, żeby go nie zmarnować? Okej, odpalę TikToka. Ja tak robiłem i marnotrawiłem masę czasu. Teraz chcę to zmienić, więc zmieńcie to razem ze mną i dajcie mi znać, czy te efekty u Was się sprawdzają. Mam nadzieję, że tak. I mam nadzieję, że te metody, które Wam przedstawiłem, się Wam przydadzą. Jest to sześć naprawdę bardzo fajnych źródeł, z każdego z nich korzystałem i mogę na własnym przykładzie powiedzieć, że polecam. Wam bardzo dziękuję, że jeszcze jesteście na tym kanale, że zostaliście ze mną. Mam nadzieję, że niektórzy z Was, jak nie tutaj, jak nie na Instagramie, chociaż w pytaniu na śniadanie mieli okazję mnie ostatnio znowu zobaczyć. Więc trzymajcie się ciepło. Ja liczę, że ten czas kwarantanny zmusi mnie, by coś jeszcze dla Was nagrać. Także siemanko.